Witam Ciebie w tym kolejnym odcinku podcastu z serii Poczuj więcej życia w życiu. Ten odcinek em, poświęcę tematom cykl menstruacyjny, kapitulacja, nawyki, nałogi oraz ciało i libido. Cieszę się, że jesteś i że słuchasz. Ja jestem tutaj teraz w naturze i niech natura, łono natury będzie naszym nowym studio nagrań. Wszystkie odgłosy, jakie tutaj usłyszysz, są właśnie z tego powodu, ponieważ jestem na zewnątrz. Ten podcast zapoczątkowało pewno, pewne zdarzenie, które miało miejsce w okresie dwunastu magicznych nocy. I nie wiem, czy pamiętasz, ale ja prowadziłam Was przez ten proces dwunastu magicznych nocy. To jest taki pradawny słowiański, celtycki rytuał e, przejścia, e, który ukazuje się nam jako coś spoza czasu, ponieważ mamy wtedy wglądy na inne poziomy, mamy wglądy i łatwe połączenie z naszymi duchowymi przewodnikami, z naszym wyższym ja. I jednym z rytuałów było to, że miałyście wypisać trzynaście waszych życzeń. Ja również je wypisywałam, ponieważ mimo, że was prowadziłam w tym procesie, to sama brałam udział właśnie w tym procesie aktywnie. I ten rytuał jest, nie jest takim pradawnym rytuałem. To jest rytuał dosyć nowoczesny, ale um, usłyszałam go od pewnej kobiety, która robi to już od dwudziestu lat i postanowiłam przyjąć ten rytuał również w moim procesie, w naszym procesie. I również wypisać te, te trzynaście życzeń, trzynaście wizji, trzynaście marzeń na kartkach. I codziennie, co wieczór właściwie, bo te rytuały odbywały się wieczorem, e, miałam wylosować jedno życzenie, jedną, jedno marzenie, jedną wizję, czyli jedną karteczkę i nie patrząc w ogóle, co się na niej znajduje, po prostu ją spalić, czyli tak jakby oddać do wszechświata. Wszechświat wtedy otwiera się i mówi, to życzenie będzie zmanifestowane bez dużego nakładu energii, bez aktywnej, bez aktywnego działania. A ta trzynasta karteczka, która zostanie na końcu, ma być ta, która będzie aktywnie i z nakładem energii przez ciebie, przeze mnie zmanif- wymanifestowana właśnie w tym następnym roku. I to bardzo ciekawe, ale ja już to czułam zanim, zanim w ogóle zaczęłam ten proces, że moje ciało jest naprawdę teraz w kolei, żeby oczyścić się, żeby zyskać lekkość, ponieważ my nie mamy lekkości energetycznej, jak nie czujemy się lekko w ciele. I um, mnie tutaj nie chodzi o wagę, tutaj chodzi bardziej o Ani nie chodzi też o masę ciała, tylko chodzi tutaj bardziej o tą lekkość, em, którą masz, z którą możesz łatwo przechodzić przez dzień, z którą się budzisz, z którą zasypiasz. I tym właśnie trzynastym życzeniem, które wylosowałam w, pod koniec właśnie tych szczodrych godów, tak nazywało się pierwotnie ten e, okres. Tym życzeniem było przygotować moje ciało do lekkości, w sensie um, odprowadzić toksyny, poruszyć limfę, przejść na detoks, um, wykluczyć to, co mi nie służy. I to się by totalnie zgadzało, <laughs> ponieważ właściwie to było jedyne życzenie, którym na, ja naprawdę <laughs> musiałabym się aktywnie zająć, żeby mm, zmaterializować, żeby wymanifestować. I właśnie to życzenie wyszło jako ostatnie. I tutaj doszłam już do tego wniosku właśnie w ubiegłym roku, ponieważ no, wpadłam w pułapkę. To była dla mnie pułapka. Ja tutaj mówię o mojej perspektywie, moim zdaniu, o moich doświadczeniach i o moim uczuciu w ciele, dlatego tutaj jest zachęta dla Ciebie, żebyś sprawdziła, co Tobie daje lekkość, co Tobie, co Ciebie odżywia tak naprawdę, co Tobie daje miłość i w jaki sposób chcesz się z swoim ciałem komunikować. Ale mój sposób i o tej pułapce, której Ci teraz właśnie mówiłam, w, jakie, w, jaką, w jaką ja wpadłam, było to, że dałam się nabrać na jakiś czas, chociaż przedtem żyłam wiele lat na diecie wegańskiej. Wpadłam w pułapkę białek zwierzęcych, właśnie zaczęłam robić sport, uprawiać różnego rodzaju sporty. Jeszcze dodatkowo oprócz jogi to jeszcze chodzenia na siłownię, wzięcie udziału w kursach H I I T czy cardio. I um, zaczęłam się do tego odżywiać właśnie zwierzęcym białkiem. I przytyłam całkiem szybko pięć kilo dodatkowych i same kilogramy nie, nie są dla mnie problemem, ale to na przykład, że moje uda już się o siebie zaczęły ocierać, czy czułam właśnie ciężkość, było mi ciężko w ogóle mm, przerobić moje pomysły w projekty, co wcześniej było y, dla mnie bardzo łatwe, ale to doświadczenie było dla mnie bardzo, bardzo cenne, bo pokazało mi, co służy mi tak naprawdę. I że nie ma sensu się kierować um, fit influencerkami, które pokazują, co jedzą i że w ogóle be, bez białka zwierzęcego się nie da żyć i tak dalej. Ja tego nigdy nie czułam, ale zrobiłam ten eksperyment, który po prostu pokazał mi tylko, e, gdzie jest moja droga, którędy mam iść, co mi służy, co służy mojemu ciału, przez co czuję się lekka. I już dla tego samego doświadczenia było warto i przytyć, i się gorzej czuć przez pół roku, i um, I no, mieć takie uczucie ciężkości oraz stagnacji tak naprawdę. I dzięki temu przekonałam się, okej, dobra, moją drogą jest jednak naprawdę właśnie produkty typowo roślinne, białka roślinne. W ogóle nie aż tyle białek, co o tym słyszymy w internecie. Mi to absolutnie nie służy, mnie to bardzo, mi to bardzo odciąga energię i dla mnie taka dieta osiemdziesiąt procent owoców, warzyw, dziesięć procent białek, dziesięć procent tłuszczy to jest dla mnie idealne i to wszystko właśnie tłuszcze roślinne. I weszłam na dietę, tutaj właśnie wchodzę na temat cyklu menstruacyjnego, ponieważ ja na, ten, na to przygotowanie do detoksu tak naprawdę cały czas jestem na nim. Chciałam przeprowadzić najpierw trzy tygodnie i zaczęłam początkiem lutego. Ale jestem na tym etapie do dziś. Przedłużyłam to z, z trzech tygodni na trzynaście i potem wejdę na proces sokowy. Nie nazywam tego detoksem sokowym, to jest dla mnie już tak naprawdę gruby proces, który pokazuje Tobie wszystko, co jeszcze nie jest przepracowane. Od, e, uwalnia e, limfę z wszystkich śmieci. E, po prostu tam jeszcze trzeba robić lewatywy, m, wspierać się ziołami i mm, dla mnie ja już ten proces sokowy robiłam w ubiegłym roku i się niesamowicie dobrze czułam. To był właśnie czas, w którym ja również przeprowadzałam mój pierwszy kurs Klucz Kreacji. To był luty ubiegłego roku i to był bardzo magiczny czas dla mnie. Dlatego chcę to na pewno powtórzyć i jestem właśnie w tym procesie przygotowawczym, czyli jem zasadowo. I um, zaczęłam, e, od, zaczęłam od wykluczania tych um, um, właśnie niesłużących mi um, jednocześnie zakwaszających um,
Także cykl menstruacyjny może nam tutaj być pomocny i ja w tym czasie diety zasadowej weszłam w trzeci dzień miesiączki. Wtedy czułam się na siłach i po kolei od, zrezygnowałam z nabiału, z cukru, z glutenu, aż zostały tylko produkty niezakwaszające, zasadowe i no, w dużej mierze były to warzywa i częściowo też owoce.
Także w, kulmin- w kulminacji, czyli w takiej, w takim już takim mocnym procesie tej diety zasadowej byłam właśnie w, potem w, okre- w okresie owulacji i to mi dało jeszcze większą siłę i poczułam oczywiście totalnie moje libido znowu, poczułam moje ciało, poczułam energię, że częściowo nawet nie wiedziałam, jak się mam z nią obchodzić, ponieważ dawno nie czułam się tak w mocy i tak właśnie w tym libido, a libido oznacza, że to jest nasza energia życiowa, która się obudziła. To nie jest tylko seksualność, to jest również, to są również pomysły, to jest moc, aby te pomysły zrealizować. My potrzebujemy nasze libido, aby czuć, że żyjemy.
I ja czułam się akurat w tym momencie mojego życia właśnie w tej mocy, a zdarzyły się parę, parę rzeczy w poprzednich tygodniach, które dały mi tą moc i tą mocą, która dała mi napęd, aby to przeprowadzić, aby w tym wytrwać, była totalna kapitulacja, czyli odpuszczenie również jakiegoś stresu w związku, czy stresu jakichś wysokich wymagań w moim biznesie. Ja po prostu to odpuściłam i oddałam się procesowi oczyszczania. I to jest bardzo ważne, ponieważ ta kapitulacja nadaje nam no, taką energię lekkości w tym wszystkim i zaufania, wytrwania w tym i to wszystko wychodzi, nawet jak to są męskie atrybuty, wychodzą z żeńskiej energii. I co do różnych nawyków, nałogów, a nałogiem może być oczywiście również spożywanie niezdrowego pożywienia, to nie są tylko nałogi typu palenie i picie, to są, my uzależniamy się przede wszystkim od nabiału, uzależniamy się od glutenu i to wszystko, jak ja obserwowałam siebie sprzed paru miesięcy, to wszystko powodowało totalny udój energetyczny, czyli naprawdę rezygnowałam z mojej energii na poczet tego właśnie, że moje ciało musiało potem poradzić sobie z tymi rzeczami, które tak naprawdę nie są naszym naturalnym pożywieniem. Z mięsa zrezygnowałam już wiele miesięcy wcześniej, ponieważ już zauważyłam zmianę mojej energetyki. Jak zjadłam mięso, to nie czułam tej lekkości, to czułam się właśnie ciężka i od tego czasu postanowiłam już na zawsze, na zawsze zrezygnować z mięsa. A poprzez ten detoks wróciłam właśnie do tej lekkości i poprzez to, że zrozumiałam naprawdę, że to jest moje naturalne pożywienie i to jest to, co mi służy najbardziej, to jest to, gdzie ja czuję się w pełni kobietą, czuję moje ciało, nic tego ciała nie zakłóca, dlatego rezygnuję już też na, na całej mojej drodze przyszłej z nabiału, z cukru i glutenu. I warto zrobić ten eksperyment właśnie, żeby poczuć swoją własną energetykę. I w tym miejscu chciałabym Cię um, zachęcić do tego, abyś też spojrzała na swoje ciało, na swoją energetykę, abyś spojrzała z miłością przede wszystkim na siebie i zbadała, co służy Tobie najbardziej. Ponieważ my znajdzie, znajdujemy się teraz w takiej e, generacji, która przeszła przez trzy epoki. E, I to jest niesamowite i o tym właśnie mówią e, również osoby, które tutaj przewidują przyszłość, czy mm, robią taką recenzję tego, co było, jest i będzie. I jesteśmy właśnie w tych trzech epokach. To był czas kapitalizmu, teraz jesteśmy w czasie informacji, czyli te informacje pędzą do nas ze wszystkich stron, a ty musisz weryfikować, czy to są informacje, które ty przyjmujesz, czy one z tobą rezonują, czy to są te informacje, które ty chcesz wpuścić do twojego ciała, do twojego życia, chcesz nimi żyć, czy to są twoje wartości tak naprawdę.
A potem po tym czasie informacji przychodzi już teraz lub znajdujemy się w nim w czasie świadomości. Świadomości to jest świadomość jest być może męskim atrybutem, ale tutaj musimy zdać sobie sprawę, jak ja chcę żyć, co, co jest moją wartością, jak chcę budować swoją przyszłość. Bo my nie będziemy w stanie rozwiązywać wyzwań, które będą przychodzić narzędziami z wczoraj. To nie będzie funkcjonować. Dlatego każdy musi sprawdzić u siebie, jak funkcjonujesz ty, co tobie służy, co daje tobie ulgę, przez co czujesz się lekka. I w tym pomoże nam często wyłączenie właśnie myślenia i rozumu, ponieważ to już wysłużyło, to nie jest jedyne narzędzie. Oczywiście ono nam pomaga w takich codziennych sprawach, ale to jeżeli nie włączymy czucia, to to już nie będzie wystarczające. I właśnie w procesie tego detoksu, w którym się jeszcze znajduję, te, tej najpierw odżywiania zasadowego, alkalicznego, w tych pierwszych pięciu tygodniach od razu straciłam pięć kilo, te, które właśnie były, no, spowodowane były właśnie no, nie, nieodpowiednim dla mnie jedzeniem. I od razu nawet ja nie próbowałam jakoś wejść, po prostu jadłam tyle, abym się czuła syta i to wystarczyło, abym odzyskała już wagę sprzed pół roku i żebym znowu odzyskała chęć do życia, lekkość, radość w działaniu i właśnie mimo, że to są, tak jak mówię, te atrybuty męskie, ale one wychodzą z tej żeńskiej energii, ponieważ tak naprawdę podstawą była miłość do siebie i zrobienie dla siebie czegoś dobrego. Jeżeli chcesz um, pozbyć się e, ciężkości w życiu i chcesz uczestniczyć w moim darmowym Shaking Evencie, to zapraszam Cię drugiego kwietnia do um, darmowego Shaking Eventu, ja to tak nazwałam. One się odbywają regularnie co jakiś czas i tam być może poruszysz swoją energią w ciele, poruszysz swoim systemem nerwowym, właściwie poruszysz swoim nerwem błędnym i uregulujesz swój system nerwowy, zrelaksujesz się, ponieważ to jest podstawa do tego, aby mieć moc, żeby iść dalej i żeby się zreflektować, żeby iść właśnie z tej pozycji miłości do siebie. A jeżeli chciałabyś ze mną podróżować dalej, to ósmego kwietnia startuje mój program Sleflove is your Lovestory, czyli o tym, jak my piszemy naszą własną historię miłości do siebie. I tam w tym programie będziemy dokładnie zajmować się praktykami połączenia ze sobą, z naszym obszarem joni. Tam będziemy wchodzić również w głębię naszego cyklu menstruacyjnego. Będziemy głębiej wchodzić w nasze nawyki, nałogi i weryfikację tego, czy one mi służą, czy one mi nie służą, ponieważ z tymi nawykami i nałogami jest tak, że ja mogę pić kawę, jeżeli ja jej codziennie nie potrzebuję wypić. To nie jest wtedy nałóg i to nie jest coś, co mi szkodzi. Ale jeżeli to już zakłóca um, Twoją produktywność w sensie to, co Ty chcesz naprawdę zrobić, to, co jest wizją i misją Twoją i jeżeli to zakłóca Twoją energetykę, to to już nie służy Tobie, to to jest nałóg, którego którego no warto, warto się pozbyć. Będziemy mówić więcej o libido i o praktykach, jak um, obudzić nasze libido. Będziemy łączyć się um, z naszym obszarem joni. Będziemy, pokażę Ci również praktyki takie self-pleasure, self-care, gdzie będziesz mogła sama połączyć się ze swoim ciałem, e, aby tutaj um, wiedzieć, bo my oczekujemy um, mega seksu, a tak naprawdę nie znamy siebie same i jeszcze nigdy nie oglądałyśmy naszych genitali, jeszcze nigdy nie dotykałyśmy się tak naprawdę w miłości i tam będzie bardzo dużo na ten temat i bardzo Ci polecam właśnie Sleflove is your Lovestory, ten jednodniowy kurs, ale to będzie parogodzinny kurs i będzie bardzo kompaktowy, dostaniesz nagranie. On się odbędzie ósmego kwietnia o dwudziestej i również będziemy wchodzić na Twoje własne linie czasu, na wizję. Będziesz mogła sobie zdać sprawę, co Ty naprawdę chcesz. I również pokażę Ci, jak nadpisać historię. To jest bardzo cenne narzędzie, ponieważ my tak bardzo na podstawie naszej historii manifestujemy sobie dokładnie taką samą przyszłość i nie umiemy z tego wiru wyjść, a ja Ci tam pokażę, jak pożegnać się z tym, co było i zupełnie od nowa budować swój nowy self-concept, tak zwany. Jeżeli chcesz przeprowadzić ze mną sesję indywidualną, to tutaj również Cię do tego bardzo zachęcam. Na mojej stronie internetowej w w w kropka karo life art kropka p l znajdziesz moje propozycje współpracy jeden do jeden, również opinie moich klientek, z którymi mam kontakt do dzisiaj i bardzo cenię sobie taką współpracę i to jest współpraca, która jest najbardziej ceniona właśnie przez moje klientki, które gdzieś zagubiły się po drodze i mogłam je wziąć po prostu za rękę, ponieważ na końcu nikt nie pomoże Tobie, jeżeli Ty nie będziesz zdawała sobie sprawy, że moc jest w Tobie. Jedyne, co się dzieje, to ja zabieram je za rękę i idę i przeprowadzam je przez te kroki, przez które sama mogłam przejść. Także ten podcast już kończę. Cudownie, że byłaś, że słuchałaś. Jestem ciekawa Twojego feedbacku, Twojej opinii. To są moje absolutne osobiste doświadczenia i nie mogę się doczekać, aż dostanę od Ciebie feedback na ten temat. Także kochana, do zobaczenia, do usłyszenia. Następny podcast będzie za tydzień lub dwa. Zobaczymy, jak poczuję i bardzo się cieszę na ten czas. Buziaki.